W restauracji Siwy Brzeg w Limanowej odbyło się spotkanie opłatkowe Krakowskiej Kongregacji Kupieckiej oddziału Limanowa.
Jestem na rynkach prawie w całej Polsce, w, w sieciach, no i trochę za granicą, także no jakoś sobie radzę w tej chwili, bo już jest produkt znany.
W uroczystości tej udział wzięli również samorządowcy. Wszyscy życzyli limanowskiej braci kupieckiej, aby ta pomimo trudności, nierównej konkurencji, zwłaszcza w zderzeniu z obcym kapitałem, przetrwała.
Firmy, które tutaj prowadzimy, może mają troszkę wyższe ceny, ale zatrudniają osoby na etatach, zatrudniają osoby w pracy, dając możliwość zarobkowania. Markety niszczą to wszystko, co tutaj żeśmy wypracowali, co tutaj żeśmy zrobili.
Spotkanie opłatkowe zakończyło się wręczeniem odznaczeń przez prezesa Krakowskiej Kongregacji Kupieckiej.
Obcy kapitał, który wchodzi na nasz rynek, kieruje się tylko zyskiem w jedną stronę, nie patrzy na środowisko, nie patrzy na to, co się dzieje wokół niego. I to jest przyczyna, że również przepisy krajowe nie pozwalają na to, żeby pewne ograniczenia wprowadzić.
Limanowska Kongregacja Kupiecka została założona w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. Została zdelegalizowana w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym. Do idei odtworzenia działalności kupieckiej powrócono w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Obecnie liczy ona sobie ponad sześćdziesięciu członków.